Pani dyrektor, panie dyrektorze, pani marszałek, wszyscy szanowni goście. Ja chciałbym przede wszystkim Państwu bardzo gorąco podziękować. Podziękować za tych trzydzieści lat pracy w tak wielkiej szkole, bo ona jest naprawdę wielka. Jak sobie tak pomyśleć, jak zaczynało się trzy tysiące uczniów tutaj na tych korytarzach buszowało. I jak dowiedziałem się od pani dyrektor, że tysiąc nauczycieli przewinęło się przez tą szkołę, to naprawdę jest wielki kombinat edukacyjny. Czasami mówi się o naszym uniwersytecie, że on jest taki wielki, potężny, że tysiące ludzi zatrudnia, ale jak tak przymierzymy do tej jednej szkoły w Olsztynie, to wcale taki potężny on nie jest w porównaniu do tego, co tutaj się działo i to codziennie się dzieje. Szanowni Państwo, to są, to jest naprawdę dobra szkoła. Tu są, pracują wspaniali ludzie, tu są wspaniałe dzieci, tu też są wspaniali rodzice, które tą, którzy tą szkołę na różny sposób wspierali, wspierają i będą wspierać. Szanowni Państwo, ja życzę, żeby dalej tych przynajmniej trzydzieści, a może jeszcze więcej, więcej lat tutaj ta szkoła tak pięknie się rozwijała, żeby funkcjonowała, żeby dawała tylu wspaniałych ludzi Olsztynowi, regionowi i Polsce. I Szanowni Państwo, zbliża się rocznica czwartego grudnia, gdy ta szkoła otrzymała imię Hansa Christiana Andersena. To staraniem pana dyrektora Gierby to nastąpiło i szeregu innych osób. I życzę w związku z tym, żeby jak najwięcej takiego bajkowego życia nam ta szkoła wnosiła, ale z tych bajek, które szczęśliwie i dobrze się kończą. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Zapraszam Pana bardzo serdecznie.
Miło. Witam Państwa, drogie dzieci. Ja w sumie jestem tutaj bardzo częstym gościem. Byłem często zapraszany przez byłego dyrektora, jestem często zapraszany przez panią dyrektor. W imieniu prezydenta odczytam adres. Szanowna Pani Dyrektor, w uroczystym dniu jubileuszu trzydziestolecia Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć z oddziałami integracyjnymi imienia Hansa Christiana Andersena w Olsztynie, która wchodzi w skład kierowanego przez panią dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer trzy, uprzejmie proszę panią, grono pedagogiczne i uczniów o przyjęcie moich najserdeczniejszych życzeń i gratulacji.
Każda rocznica to czas wspomnień i podsumowań. To także okazja do pochwalenia się sukcesami. Państwa szkoła ma ich niemało. Wspomnę tylko coroczne osiągnięcia uczniów w konkursach międzyszkolnych, jak też w przedmiotowych organizowanych przez Warmińsko-Mazurskie Kuratorium Oświaty. Wyniki te są efektem pracy dydaktyczno-wychowawczej na najwyższym poziomie, za co należy chylić czoła przed kadrą nauczycielską tej szkoły. Dzisiaj, w dniu obchodów trzydziestej rocznicy powstania państwa szkoły, kieruję do grona pedagogicznego szczególne życzenia i podziękowania. To właśnie dzięki Państwu młodzi ludzie otrzymują podstawy wiedzy, które ukierunkowują ich na przyszłość. To Państwa praca, przykład i zaangażowanie kształtują ich osobowości oraz mają wpływ na późniejsze podstawy obywatelskie. Za tę pracę, za taką postawę, za wybranie zawodu nauczyciela serdecznie Państwu dziękuję. Z okazji pięknego jubileuszu trzydziestolecia Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć życzę Państwu, nauczycielom i pracownikom szkoły jak najwięcej radości, sukcesów pedagogicznych i zawodowych oraz pomyślności w życiu osobistym. Uczniom z kolei życzę jak najlepszych wyników w nauce i dużej satysfakcji z codziennych kontaktów z nauczycielami. Łączę wyrazu szacunku. Piotr Grzymowicz, Grzymowicz, prezydent Olsztyna.
Pani dyrektor, panie dyrektorze, szanowni goście, my w imieniu olsztyńskich szkół podstawowych, ja w imieniu Szkoły Podstawowej numer trzydzieści imienia Marii Ziętary Malewskiej w Olsztynie, tej szkoły zamiedzy, tej, która wspólnie uczy i wychowuje. Pozwólcie Państwo, że zacznę nasze podziękowania od słów naszej patronki. Spójrz na tą piękną ziemię, wnet w słońcu żal twój znika. Słabe jest ludzkie plemię i wciąż się człek potyka. Wpleć czyny i zamiary do wspólnej sprawy ludu. Nie stracisz w ludzi wiary, doczekasz się cudu. Sądzę, że te słowa naszej patronki Marii Ziętary Malewskiej odzwierciedlają to, co czyni szkoła numer dwadzieścia pięć. Z okazji trzydziestej rocznicy istnienia szkoły składam na ręce pani dyrektor serdeczne gratulacje.
Pozostaję z szacunkiem i uznaniem dla dorobku szkoły. Na kartach historii szkoły odnotowano radości i osiągnięcia wielu uczniów, które możliwe były do zrealizowania dzięki ofiarności całej społeczności szkolnej. Moc ciepłych słów i serdeczności kieruję do tych, którzy tworzyli i tworzą życzliwą i przyjazną atmosferę. Uczniom wspaniałych wyników w nauce oraz pełnego rozwoju posiadanych zdolności i talentów, bo wiemy, że takie macie. Życzę dalszej owocnej działalności dydaktycznej i wychowawczej, spełnienia wszelkich zawodowych planów i oczekiwań oraz satysfakcji z wykonywanej pracy. Niech dziedzictwo pana Andersena towarzyszy całej społeczności szkolnej w codziennej edukacji. Gratuluję i dziękuję za współpracę.
A dziewiątka. Pani dyrektor, do tych wszystkich życzeń dołącza się również społeczność niewielkiej szkółki, Szkoły Podstawowej numer jeden, która niedawno obchodziła również zacny jubileusz. Muszę się tu pochwalić, ponieważ przy okazji życzę właśnie Państwu takiego jubileuszu sześćdziesięciopięciolecia. Wszystkiego dobrego.
Ja natomiast w imieniu Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Olsztynie chciałam pani dyrektor, gronu pedagogicznemu, nauczycielom, rodzicom, uczniom tej szkoły złożyć jak najserdeczniejsze gratulacje. W codziennym biegu życia niewiele mamy czasu na refleksję i podsumowanie tego, co udało się dokonać. Jedną z chwil, która pozwala nam zatrzymać się, spojrzeć w przeszłość i pomarzyć o przyszłości, jest jubileusz. Z okazji trzydziestolecia Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć w Olsztynie składam dyrekcji, gronu pedagogicznemu i całej społeczności szkolnej serdeczne gratulacje za dotychczasowe osiągnięcia. Nauczycielom życzę zadowolenia z pracy zawodowej, wytrwałości i cierpliwości, a także satysfakcji z podejmowanych działań na rzecz dzieci i szkoły. Uczniom życzę nabywania nowych umiejętności, efektywnego wykorzystania czasu nauki i wspaniałych chwil spędzonych tutaj w szkole.
Tak? Dziękuję bardzo szanownym gościom za przybycie na naszą uroczystość i zapraszam ponownie po inauguracji w Kortowie.